Witam serdecznie na kanale IWI Tarot. Osoby spod znaku byka, panny koziorożca, czyli cały trygon ziemski. Witajcie, Iwi się kłania. To czytanko jest na tydzień od 9 do 15 maja 2022 roku. No, powiem Wam, że energia u Was dosyć nerwowa na ten tydzień. To giermek mieczy. Ojejku. To myślę, że tutaj będzie dla Was intensywny czas, naprawdę. Będziesz jakby bardzo dużo myślał o swojej przyszłości. Takie rozmyślanie właśnie na ten temat. Właściwie to jest bardzo dobry okres na to, bo wasza intuicja jest na wysokich obrotach, będzie na wysokich obrotach. I co jest najważniejsze w tym okresie dla Was, to to, żeby nie myśleć negatywnie, ponieważ przyciągniecie te złe emocje, a nawet sytuacje, które nie będą jakby sprzyjały Wam. Myślę, że w tym tygodniu znowu coś wymyślicie. <laughs> Wymyślisz. <laughs> Jakąś strategię, która jeszcze wymaga dopracowania, zanim ujrzy światło dzienne, że tak powiem. Więc taką macie energię tutaj na ten tydzień. A co dalej? Wpływy korzystne. Tutaj widzicie dziesiątkę buław. Mam wrażenie, że jesteście bardzo, no przynajmniej niektórzy z Was, pamiętajcie, że to są czytania ogólne i nie będą do każdego pasowały. No jednak tutaj jest taka historia, jaka jest. Więc przedstawia człowieka, który jest bardzo zmęczony czymś, za dużo ma na głowie, czy niezależnie czy to chodzi o pracę, czy o miłość, może sytuację, o jaką pytasz na przyszły tydzień. No, na ten tydzień od 9 maja. Już jesteś przeładowany, przeładowana. I co? Pozytywny. Jak można na to spojrzeć pozytywnie? Myślę, że tutaj te wszystkie obowiązki, o cokolwiek to nie jest, Rozłożysz jakby na innych. Myślę, że poprosisz o pomoc, bo już czujesz, że nie dajesz rady, więc ja to w ten sposób widzę. Ktoś ci pomoże, ktoś ci pomoże w czymś. Jeszcze zobaczymy. <laughs> Tutaj macie króla kielichów. To jest ktoś, kto właśnie... To jest człowiek bardzo pomocny. To jest ktoś na wysokim stanowisku. Być może poprosisz go o pomoc. To spowoduje, że ruszysz z miejsca. To spowoduje, że zaczniesz coś od nowa realizować. To jest wyjazd. To jest... A może z tym królem kielichów, słuchajcie. No nie wiem, w każdym <laughs> razie to jest coś nowego, co wkracza w twoje życie. To, że zostawisz ten cały tabu i zaczniesz, poprosisz kogoś o pomoc i tutaj właśnie będą się realizowały twoje marzenia. Może będzie to nowa praca, być może wyjazd jakiś w tym tygodniu. Nie wiem, może służbowy, może po prostu jakiś, by odpocząć. Słuchajcie, nie mam pojęcia. W każdym razie tutaj fajnie będzie się działo. Jakieś wpływy niekorzystne. Tutaj macie rycerza mieczy. Rycerz mieczy. Negatywny. No tutaj ta karta mówi, że jeżeli chodzi o związki, brak jakby płomienia i warto by go wzniecić, więc to może być czas taki. No tak mi się kreuje sytuacja, gdzie może wyjeżdżasz ze swoją drugą połówką i wreszcie coś zaiskrzy bardziej <laughs> niż do tej pory. Widzę też tutaj, jeżeli chodzi o pracę, jakieś kłótnie z kimś, kto nie jest tobie przychylny. To jest ktoś oddany pracy, więc za dużo tej pracy, za dużo obowiązków. Tutaj już jest ktoś bardzo, bardzo nerwowy. Przez co te miecze tutaj wychodzą. No, zobaczymy, co jeszcze. Obrona siebie, obrona jakiejś sytuacji.
Ktoś, z kimś walczysz, ty się bronisz, te swoje racje, postępowanie, nie wiem, wiesz, że to, w jaki sposób się zachowujesz, jest dobre dla ciebie, a ktoś może chce cię zmienić i tutaj właśnie bronisz tego, w co wierzysz. Może bronisz też relacji, w jakiej jesteś, więc bronisz przed właśnie tą stagnacją, bronisz przed tą nudą. Proszę, tutaj macie... No, mówię, że tutaj właśnie bronisz przed tymi złymi sytuacjami, żeby się nie ranić. I to są właśnie te wpływy niekorzystne i myślę, że tutaj jesteś świadom tego, właśnie jesteś świadomy tego, że trzeba coś zrobić z tą sytuacją, która nie służy, która w ogóle ci nie pomaga. Niezależnie od sytuacji, w jakiej jesteś. No i mamy jakie ostrzeżenie w wisielcu. Zobacz, ostrzeżenie jest takie, by w zasadzie, jeżeli nic nie będziesz robić, to to się nie zmieni. Tak to widzę. Nie poświęcaj się jakby dla związku, nie poświęcaj się, no jeżeli jesteś wykorzystywany w pracy, nie poświęcaj się. Tutaj właśnie ta karta ostrzega, że jak nic nie zrobisz, to w zasadzie no, zginiesz marnie, staniesz się zrzędą, zgorzkniałym człowiekiem, więc trzeba coś z tym zrobić. Ostrzega przed wykorzystywaniem się przez kogoś. Czyli ty jesteś tą osobą, dzięki której ktoś zwycięża, ale ty się temu nie poddawaj, tak? Musi zaistnieć równowaga, bo inaczej wszystko jakby stracisz, więc ten tydzień jest bardzo jakby, mam wrażenie, no, decyzyjny. Wiele od tego tygodnia u ciebie będzie zależało, będzie, no, rzutował na twoją przyszłość. A jaka jest niespodzianka, kochani, jaka jest niespodzianka dla was? To jest słoneczko. To słoneczko w tych kartach jest jakby zaciemnione, to już zaszło. Więc to takie mam wrażenie, że ty myślisz, że już wszystko jest stracone, a jednak tak nie będzie, ponieważ Ta karta wskazuje o drobnych opóźnieniach, jakichś drobnych przeszkodach, które są do przejścia. To nic właściwie ważnego. Myślę, że musisz być przekonany tego, czego pragniesz, więc dążyć do tego. Dąż do swoich celów. Lekkie takie podejście do związku dużo by dało. Ale zobaczymy, czemu to słoneczko jeszcze. Jaka niespodzianka, jaką niespodziankę. Zobaczcie, tutaj los Wam sprzyja. Koło fortuny mówi o okazjach, które musisz zauważyć, które wykorzystać na to, by polepszyć swoją sytuację. <laughs> No proszę. No bardzo ładnie. Zobaczcie, i tu się wszystko ułoży. Więc myślę, że będziesz tutaj działać, tutaj będziesz chcieć polepszyć swoją sytuację. No o cokolwiek nie pytasz, tak? Bo to może być nowy związek, może polepszy się w tym związku, który już jest, w którym już jesteś. Jeżeli chodzi o pracę, będziesz wiedział, w którym kierunku pójść, gdzie jest lepiej, będzie lepiej dla ciebie, żeby nie być wykorzystywanym. Chodzi o to, żeby nie dać się wykorzystywać, żeby była ta równowaga u ciebie. A jaka jest rada na tą sytuację? Dziesiątka mieczy. Dziesiątka mieczy mówi o tym, byś właśnie zdobył równowagę między umysłem a ciałem, byś uwolnił się od nagromadzonej negatywnej energii. Musisz porzucić walkę, którą toczysz sam ze sobą nawet, więc te myśli czarne, myśli takie to z góry przekreślanie czegoś, więc nie powinieneś tak myśleć, tak? Ta karta radzi, by całkowicie zapomnieć o tym, co było, o tym, co nie służyło, o tych złych sytuacjach. No co jeszcze?
Dziesiątka również mówi o zakończeniu jakiegoś cyklu i początku nowego, bo tutaj jest nagle coś się kończy, zobaczcie, ten mieczek, ktoś, te złe doświadczenia, zobaczcie, i wstaniecie i od tego czasu, no normalnie to czytanie to Wam tak poszło. Mam wrażenie również, że odejdziecie od ludzi nawet, którzy Wam źle życzą, którzy Was wykorzystują. Jakby po tym 15 maja zaczęło się nagle wszystko układać tak, jak tego pragniecie. Ważne są naprawdę Wasze myśli, byście nie myśleli w negatywny sposób. Zostawcie te myśli i za sobą, te sytuacje. Myślę, że ten tydzień będzie bardzo fajny mimo wszystko. Przede wszystkim zostawicie to zmęczenie, ten bagaż cały, te łzy. Osiągniecie równowagę i pójdziecie do przodu. Czego Wam bardzo z całego serca życzę. No, myślę, że będę kończyć już to czytanko. Oczywiście bardzo proszę o subskrypcję, komentarze, lajki. Życzę szczęśliwości na ten tydzień i do następnego razu. Trzymajcie się, pa!